Pięknie. My tu.
My tu przyszliśmy pierwszy raz, pierwszaki zupełnie nowi. Niepewnie wchodzi każdy z nas, przygląda się sąsiadowi. Ten także nowy, tak jak ja, może się z nim zaprzyjaźnię. Gdy razem idą pierwszaki dwa, od razu robi się raźniej.
W naszej szkole zwyczaj taki, że gdy ślubowania czas, dobra wróżka wita was.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny, gdy zrozumiesz. To jest Polska! Gdy zobaczysz gdzieś to pole królujące gdzieś nad polem. To jest Polska! Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm, a po nim piasek święty. To jest Polska!
Brawo, pierwszaki!
Dzwonek woła mnie i was, na naukę przyszedł czas.
Głośno!
I rozmawia wszystkich klas. Tropi wiedzę każdy z nas. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki. Szukamy, aż prawdę poznamy.
Brawo, pierwszaki!
Niech się dzisiaj każdy dowie w szkole całej, że pierwszak to także uczeń, tylko jeszcze mały.
Wszyscy go tu lubią, jest miły, wesoły, co dzień punktualnie przychodzi do szkoły.
Na przerwach nie krzyczy, nie biega też wcale, za to z kolegami bawi się wspaniale. Kilka dobrych rad, bardzo ważna sprawa, jak się w naszej szkole zachować wypada.
Trzy magiczne słowa, tak jak rycerzowi, przynoszą chwałę każdemu uczniowi.
Mów więc często, proszę, przepraszam, dziękuję i pamiętaj, grzeczność cię nic nie kosztuje.
Pierwszak mazgarem nigdy być nie może, staraj więc zawsze być w dobrym humorze.
Ucz się na co dzień, nagroda cię czeka, wyrośniesz na bardzo mądrego człowieka. Korytarz nie bieżnia, nie biegaj więc po nim, niemiła uwaga może cię dogonić.
Nauczę wszystkie rady słuszne, pierwszaki to zuchy. Prawdziwi uczniowie, nie żadne maluchy.
Brawo, pierwszaki!
Klasę pierwszą A poproszę o wykonanie trzech przysiadów. Liczymy. Dwa, trzy. Dziękuję. Klasę pierwszą B poproszę o wykonanie trzech podskoków. Klasę pierwszą S sportową poprosimy o wykonanie trzech skłonów. Jeden, dwa, trzy. Dziękuję.
Droga publiczności, czy mamy wysportowanych, silnych pierwszaków?
Brawo, pierwszaki!
Na podstawie tego, co dzisiaj zobaczyliśmy i usłyszeliśmy, uznajemy, że pierwszaki zasłużyły na to, żeby zostać pracowitymi uczniami naszej szkoły. Nasze wiedzą, jak nazywa się nasza ojczyzna, znają nasze barwy ojczyste, pięknie recytują i śpiewają, znają zasady zachowania się w szkole, są doskonale wysportowane, zwinne i szybkie, są wystarczająco silne, aby zmagać się z trudnościami, które napotkają w szkole. Baczność!
Prosimy Państwa o powstanie.
Sztandar szkoły wprowadzić.
Do hymnu.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca się wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski. Za twoim przewodem skończy się z narodem.
Ślubuję na sztandar szkoły.
Ślubuję na sztandar szkoły.
Dbać o jej dobre imię.
Dbać o jej dobre imię.
Swą nauką i zachowaniem.
Swą nauką i zachowaniem.
Sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Przestrzegać porządku i czystości.
Przestrzegać
Szanować pracowników szkoły.
Szanować pracowników szkoły.
Koleżanki i kolegów.
Koleżanki i kolegów.
Ślubuję.
Ślubuję.
Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij.
Z okazji pasowania chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia. Niech czas szkolnej przygody będzie dla Was ciekawy i imponujący. Rozwijajcie swoje talenty, zawierajcie wartościowe przyjaźnie. Niech ten wspólny czas spędzony w szkole będzie wartościowym czasem.
No, pięknie. Widać nas, drodzy Państwo? Także dziękujemy bardzo za przybycie i do zobaczenia w poniedziałek z co niektórymi.
Ja nie mam.